Cześć, witam, dzień dobry, Silver Stacker z tej strony, kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Wydarzenia z dwudziestego czwartego lutego zelektryzowały i zszokowały chyba cały świat, a z pewnością całą Europę. To, co jeszcze kilka miesięcy temu było totalnie nierealnym scenariuszem, w tej części globu zaczęło urzeczywistniać się blisko naszej wschodniej granicy. Czy w związku z tym powinniśmy rozważać gruntowną przebudowę naszego portfela inwestycyjno-oszczędnościowego, by lepiej zadbać o nasz kapitał, dostosowując go do nowej sytuacji, którą mamy obecnie? Zapraszam na odcinek. Walki w Ukrainie trwają już ponad miesiąc. Tak otwartego i brutalnego konfliktu zbrojnego nie było w Europie od dziesięcioleci, a jego skutki odczuwamy praktycznie w całej Europie od pierwszego dnia ataku. Nic więc dziwnego, że przeniosło się to na nastroje na rynkach finansowych, gdzie w ostatnim czasie obserwowaliśmy dość nerwowe ruchy na wykresach, które z racji naszych wspólnych zainteresowań śledzimy z większym zainteresowaniem. Jednakże cała ta sytuacja daje możliwość obserwowania nie tylko zmian na rynkach finansowo-inwestycyjnych, ale także i działań i odruchów zwykłych obywateli w tych trudnych czasach. Być może więc dzięki temu będziemy mogli lepiej dopasować nasze instrumenty inwestycyjne do tej nowej rzeczywistości, która rodzi się na naszych oczach. Dlatego też w tym odcinku zdecydowałem się podzielić z Wami swoimi obserwacjami i przemyśleniami z ostatnich tygodni, ale rzecz jasna, pamiętajcie, jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Jeśli macie więc inne spostrzeżenia lub chcielibyście coś dodać lub rozwinąć, to zapraszam do komentowania i dyskusji pod filmem. Nim zaczniemy, to chciałbym powiedzieć, że chylę czoła przed wszystkimi, którzy czynnie zaangażowali się w pomoc ukraińskim uchodźcom. Wiele osób podjęło własne inicjatywy, by gromadzić czy też nawet dostarczać podstawową pomoc humanitarną na polskie przejścia graniczne z Ukrainą i to jeszcze nim oficjalne instytucje zaczęły to robić. Naprawdę wielkie dzięki każdemu, kto nawet w najmniejszym stopniu finansowo, materialnie, czy też swoim czasem i środkami zaangażował się lub nadal angażuje w tę właśnie pomoc. Chcę powiedzieć, że macie cudowne i piękne serducha i super, że bez wahania tak, taki ogrom naszego społeczeństwa decyduje się na takie właśnie czyny i gesty. Nie zapominajmy, że ostatnie tygodnie to przede wszystkim dramat milionów ludzi, których ojczyzna została bezprecedensowo zaatakowana, a oni zostali zmuszeni do walki o życie i niepodległość własnego kraju.
Wydarzenia w Ukrainie i widmo rozszerzenia konfliktu na resztę Europy odcisnęły swoje piętno w wielu dziedzinach gospodarczych i finansowych na całym świecie. Pod znakiem zapytania stała dalsza eskalacja działań wojennych, a także dalsza współpraca gospodarcza Rosji z krajami europejskimi, choćby w kwestii dostawy ropy i gazu. Ostatecznie Unia Europejska, jak i wiele krajów na świecie zaczęły wprowadzać sankcje gospodarcze na Rosję, a poszczególne światowe marki i firmy zaczęły wycofywać się z rynków rosyjskich. Deklarowano też przyszłe ograniczenie importu z Rosji, próbując tym samym zmusić Putina do wycofania się z terenów ukraińskich. Te wszystkie działania spowodowały także sporą nerwowość i zawirowania na wycenach giełd światowych, zwłaszcza w pierwszych dwóch tygodniach starć. Zaczęła drożeć między innymi ropa i gaz, których wyceny dodatkowo podbijał umacniający się dolar. Drożeć zaczęły rzecz jasna również i metale szlachetne. Oberwało się giełdom i walutom nie tylko ukraińskim i rosyjskim, ale także i innych krajów regionu, w tym również i nam. Patrząc na reakcję polskiego społeczeństwa, to może poza wzmożonym zainteresowaniem na stacjach paliw, zwłaszcza w tym pierwszym dniu, nie było widać jakichś większych objawów strachu czy paniki. Kolejki na stacjach paliw prawdopodobnie spowodowane obawą o brak dostępności paliw, czy też znacznym wzrostem cen, spowodowały, że faktycznie w paru miejscach tego paliwa zaczęło brakować. Bardziej jednak z powodu właśnie wzmożonego popytu, a nie z powodu zakręcenia kurka z ropą przez Putina, których podejrzewam, że większość osób się tego obawiała. Jak wiemy, w kolejnych dniach nie było problemów, by kupić paliwo na stacjach. Mimo to, że nie dało się uniknąć sporych podwyżek, gdyż ropa zaczęła mocno drożeć. W tym samym czasie też nasze banki uprzedzały w komunikatach, że może zajść sytuacja, że bankomaty mogą nie być uzupełniane w banknoty na czas, jednakże deklarowano, że będzie to przejściowe. Oblegane oddziały bankowe w Polsce nie były jednak częstym zjawiskiem i sytuacja dość szybko powróciła do normy. Być może podobnie jak w Rosji obawiano się znacznego osłabiania się waluty, bądź też utraty dostępu do kont bankowych czy też kart płatniczych. Rubel w tym czasie tracił dość szybko do dolara, a sytuacji nie poprawiało ratowanie oszczędności przez obywateli, między innymi właśnie przez zamianę na inne waluty, głównie dolara. Wprowadzono nawet podobno dodatkowe wysokie opłaty przy kupnie walut obcych, by w ten sposób zniechęcić przed pozbywaniem się rubla. Jak wspominałem wcześniej, inwestorzy patrzyli nieprzychylnie nie tylko na Rosję, ale również i na Europę Wschodnią, która w przypadku eskalacji konfliktu mogłaby być zagrożona.
Dlatego też te nerwowe ruchy i zmiany wycen można było zaobserwować na giełdach czy też na kursach walut. Największe apogeum przypadło na siódmego i ósmego marca i wtedy kursy walut najwięcej traciły do dolara. W złotówkach kurs euro podchodził nawet do pięciu złotych, natomiast dolara amerykańskiego wyceniano w tych dniach nawet na cztery sześćdziesiąt dwa. Ropa w tym czasie również testowała wysoki poziom stu trzydziestu dolarów za baryłkę. Nie powinno więc dziwić, że w tym czasie rekordy kursów bito również na wycenach metali szlachetnych. Złoto przekroczyło poziom dwóch tysięcy sześćdziesięciu dolarów za uncję, a w złotówkach dochodząc nawet do wyceny dziewięć tysięcy czterystu złotych. Natomiast srebro testowało na nowo rejony dwudziestu siedmiu dolarów za uncję. Na szczęście jednak od tego czasu kolejne dni przynosiły pewne uspokojenie, pozwalając kursom na powolne cofanie się z tak wysokich poziomów. Pamiętać trzeba jednak, że to uspokojenie związane było z kolejnymi pozytywnymi impulsami, które rynki starały się wyłapywać w kolejnych dniach wojny, licząc na zakończenie tego konfliktu w najbliższym czasie. Bez tego możliwe, że ta korekta kursów nie nastąpiłaby tak szybko. I trzeba też mieć świadomość, że nadal nie ma pewności, czy ten konflikt nie nasili się na nowo i nastroje znów się nie pogorszą. Skupmy się na moment jednak na walutach. Po raz kolejny dolar pokazał, że nadal dzieli i rządzi na świecie. Jest walutą, która budzi największe zaufanie w czasach różnych kryzysów na świecie. Mimo presji inflacyjnych i obaw o kondycję finansową największych gospodarek świata, nadal jest to stabilna waluta i wygląda na to, że w najbliższym czasie niewiele się w tej materii zmieni. Również euro w tym czasie traciło raptem kilka procent do dolara, a na chwilę obecną praktycznie odrobiło już te straty. Podobnie zresztą franki, troszeczkę słabiej spisał się funt brytyjski. Złotówka straciła dużo w pierwszych dziesięciu dniach do tych walut, choć udało jej się już odrobić przynajmniej połowę tych strat z tego właśnie okresu. Nadal jednak bycie w koszyku krajów rozwijających się, a dodatkowo krajem, który geopolitycznie nadal będzie pomiędzy Europą a Azją, powoduje, że w takich sytuacjach krajowa waluta będzie bardziej ryzykowna dla inwestorów światowych i będzie traciła na atrakcyjności. Dlatego też być może warto byłoby w ramach zróżnicowania naszego portfela inwestycyjnego zaangażować się bardziej w waluty obce, Waluty można oczywiście wykorzystać nie tylko typowo do zabezpieczenia kapitału, ale również przy zakupach. Kupionego taniej dolara czy też euro można w przyszłości wykorzystać do zakupów choćby metali szlachetnych, wykorzystując jego przeciwną korelację. Podobnie również w czasie podróży zagranicznych czy też wycieczek posiadanie waluty kupionej wcześniej, może troszeczkę taniej nawet, może okazać się pomocne. Nawiązując z kolei bezpośrednio do sytuacji na wschodzie, to w razie czego lepiej posiadać nieco twardej waluty niż wyłącznie kraj, walutę kraju objętego wojną. I to też jest w mojej opinii argument, by choć trochę tych walut, zarówno naszej, jak i obcej, mieć mimo wszystko w gotówce. Później może nie być możliwości, by szukać oddziałów bankowych czy też bankomatów i liczyć, że uda się coś wypłacić, co pokazywały na przykład kolejki przed bankomatami w Rosji, które pokazywano jakiś miesiąc temu. Pamiętać też trzeba, że trzymanie oszczędności w gotówce to z inwestycyjnego punktu widzenia raczej źródło straty wartości pieniądza wraz z upływem czasu, ale posiadanie niewielkiej części w papierze aż tak bardzo nie wpłynie przecież na naszą majętność. Obecnie i tak trzymanie oszczędności na kontach czy lokatach niewiele daje przy tym tempie wzrostu inflacji, więc te kilka wypłaconych stówek jakoś myślę, że nie zrobi różnicy. Cały czas jednak wierzę, że ten scenariusz działań wojennych na terenie R P jest dla nas mało prawdopodobny. Ale ostatnie tygodnie pokazują, że, że niczego nie można być pewnym. Jednakże to, co w ostatnim okresie mogło najbardziej nas interesować, to oczywiście wyceny srebra i złota. A tam częściowo dzięki wysokiemu kursowi dolara czekały nas spore podwyżki. Oba metale przez pierwsze dziesięć dni konfliktu zdrożały w złotówkach blisko dwadzieścia procent. Mimo tak szybko rosnących wycen, popyt na oba metale wcale nie słabł, a wręcz przeciwnie. U dealerów metali wzrastały wyceny odkupu choćby nawet, co mogłoby sugerować duże zainteresowanie i po prostu zapotrzebowanie na metal fizyczny. Potwierdził mi to też wprost jeden z zaprzyjaźnionych sklepów. Niestety w wielu przypadkach odbiło się to na czasie obsługi zamówień, czy też wydłużeniem wręcz czasu oczekiwania na realizację. Popularność metali szlachetnych praktycznie nie słabnie od dłuższego czasu. Zapewne z powodu obaw o wysoką inflację, o których już troszeczkę wcześniej mówiłem przy okazji innych filmów na kanale, więc nie powinno dziwić, że w obliczu wojny wiele osób również dokonywało zakupów. Całkiem możliwe, że dużą grupę stanowią tutaj nowi klienci, którzy dokonywali swoich pierwszych zakupów złota czy też srebra, ostatecznie przekonując się, że posiadanie metali fizycznych ma sporo zalet.
Już ponad dwa lata, czyli od wybuchu pandemii, utrzymują się, nazwijmy to, wyższe poziomy na metalach szlachetnych i zupełną niewiadomą jest, czy mamy do czynienia z przewartościowaniem któregokolwiek z tych metali. Tym bardziej, że za każdym razem, gdy jest nadzieja na jakąś stabilizację i uspokojenie na rynkach, pojawia się ryzyko nowego kryzysu czy też zagrożenia. Tak było z pandemią, jej kolejnymi falami, później pojawił się temat właśnie wysokich inflacji. Teraz z kolei mamy wojnę i nierozwiązaną sytuację przyszłych stosunków Europy z Rosją. Mimo że zwłaszcza w ostatnich dniach pojawiły się promyki nadziei na zakończenie działań zbrojnych na Ukrainie, na co rynki oczywiście powoli zaczęły reagować uspokojeniem, tak nadal nie rozwiązuje to wielu kwestii. W najbliższym czasie zapewne dojdą niestety kolejne niekorzystne dla stabilizacji czynniki, takie jak kryzys emigracyjny, zakończenie walk, odbudowa Ukrainy, czy też rozwiązanie problemów przede wszystkim dostawy ropy i gazu do Europy, a także kwestia dostępności zboża i innych produktów, które eksportowała Ukraina. Czy, te, czy wszystkie z nich uda się w miarę skrzętnie rozwiązać, to już czas pokaże. Dlatego też chyba próżno oczekiwać, że w najbliższym czasie nastąpi stabilizacja kursów metali szlachetnych, więc tym bardziej trudno tu w ogóle przewidywać, czy w ogóle można liczyć na cofnięcie się wycen srebra i złota w najbliższym czasie. Ostatnie tygodnie pokazały też niewielkie wahania w stosunku ceny złota do srebra, czyli to nasze typowe ratio, więc oba metale na wykresach w tym czasie reagowały z podobną siłą, co jest dla mnie akurat miłym zaskoczeniem. Na koniec zostawiłem sobie kwestię tego najczarniejszego scenariusza, czyli ewentualnego wybuchu wojny na terenie Polski. Jak mówiłem wcześniej, w mojej opinii nie jest to jakiś realny scenariusz na ten moment, ale to wynika bardziej z mojego odczucia niż, a nie z jakiegoś doświadczenia czy też wiedzy w takim zakresie. Myślę jednak, że gdyby do tego doszło, to wszystko będzie zależeć, czy będzie możliwość ewakuacji do innych krajów, tak jak w przypadku Ukrainy, czy też trzeba będzie po prostu zostać i żyć w takich warunkach. W drugim scenariuszu należałoby więc szukać wskazówek bardziej na kanałach survivalowych czy też prepersowych i chyba bardziej skupić się na gromadzeniu żywności, leków czy budowaniu domku gdzieś na odludziu, niż zastanawianiem się, ile metali czy jakie waluty powinniśmy mieć w naszym portfelu. Ten scenariusz to przede wszystkim sposób na przetrwanie na okupowanych terenach, a nie jakaś walka o utrzymanie kapitału. Z kolei w przypadku emigracji to w głównej mierze Zachowamy tę część oszczędności, którą będziemy mogli zabrać ze sobą. I tu jak najbardziej istotna będzie gęstość kapitału oraz przede wszystkim jego rozpoznawalność. Ale trzeba mieć świadomość, że i tak dla przeciętnego Polaka zdecydowana część majątku, czyli mieszkanie własnościowe, w którym mieszka, musiałoby zostać. To, co zabierze ze sobą, może być wydane na podróż, możliwe też, że na, i na łapówki, by dotrzeć jak najdalej od strefy konfliktu, a przynajmniej tak mi się wydaje. Oba warianty są jednak naprawdę trudne do przewidzenia z uwagi na wiele czynników i zmiennych, więc tym bardziej trudne jest tutaj odpowiednie przygotowanie się na, te, na takie sytuacje. Trzeba też pamiętać, że nie da się jakoś bezpośrednio porównać tej sytuacji na przykład z drugą wojną światową, gdyż totalnie zmienił się sposób walk, rodzaj walk i, i myślę, że też sytuacja też nasza geopolityczna i, i, i naprawdę nie da się tu postawić jakiegoś znaku równości albo wyciągać wniosków właśnie na przykład choćby nawet z drugiej wojny światowej i próbować to odnieść do, do dzisiejszych realiów. Dlatego też pomijam w swoich planowaniach tak ekstremalne scenariusze, gdyż za bardzo wpływają one na moje inne wątki, które w mojej ocenie są bardziej prawdopodobne. Nie da się po prostu przygotować na wszystko, nie tracąc przy tym części środków, bo po prostu za bardzo się rozdrobnimy, a co finalnie po prostu wypacza cały sens jakichkolwiek przygotowań, gdyż po prostu możemy stracić o wiele więcej niż, niż próbujemy zaoszczędzić. Jednakże jest to oczywiście tylko i wyłącznie moja interpretacja, więc wasz punkt widzenia może być zupełnie inny w tej kwestii. Reasumując dzisiejszy temat, w moim przypadku tak naprawdę niewiele zmieniło się w portfelu inwestycyjnym i w podejściu do, do tego tematu. Waluty i fizyczne metale szlachetne zawsze miały tam miejsce, choć nadal nie jest to taki może udział procentowy, jaki bym sobie życzył. Na to jednak uważam, że mam jeszcze trochę czasu i nie czuję presji na to, by już dzisiaj czy teraz dążyć za wszelką cenę do osiągnięcia tych poziomów. Jak już kiedyś mówiłem, budowanie takiego portfela i jego zróżnicowanie powinno być przemyślane, ale też i robione na spokojnie. Posiadanie go pozwoliło mi w dużym stopniu uniknąć nerwowości o mój kapitał na przełomie lutego i marca, przez co po prostu nie musiałem dokonywać jakichś nagłych zakupów i przesunięć w moim stacku tutaj i akceptować wyższe wyceny i kursy.
Nadal niewiadomą jest dalsza tendencja na giełdach i wycenach i czy pewne uspokojenie w najbliższych tygodniach jest realne, więc tym bardziej odgadywanie, czy taniej już było, czy taniej dopiero będzie, jest jeszcze bardziej karkołomne. Zresztą odpowiedź na takie pytanie, jak wiemy, nigdy nie jest prosta, czy też wręcz możliwa. To, co jest pewne, to to, że jednorazowe zakupy zawsze niosą ryzyko zakupu na górce, dlatego też sukcesywne budowanie stacków i planowanie kolejnych zakupów na przestrzeni czasu, być może po niższych kursach, jest moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem na takie sytuacje. A jakie jest Wasze zdanie w tym temacie? Myślicie, że warto posiadać waluty obce na koncie, w gotówce, czy też może pozostać przy złotówkach? A może jest jakiś lepszy pomysł na to? Piszcie koniecznie w komentarzach pod filmem. Dajcie też znać, czy chcecie w przyszłości tak mocno filozoficzne tematy na S D Z-cie i czy one mi w ogóle wychodzą i czy ja trafiam mniej więcej w wasze gusta, bo to jest też istotne, bo nie robię tych filmów tylko i wyłącznie dla siebie. A może po prostu lubicie stare pokazywactwo i tematy ściśle związane ze srebrem. Naprawdę będę wdzięczny za, za wasze opinie. Wdzięczny będę również za każdą łapkę w górę pod filmem, oczywiście, jeśli Wam się podobał. I mam nadzieję, że zdecydujecie się dzisiaj na subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A przede wszystkim dziękuję Wam za poświęcony czas, obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne filmy już wkrótce. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.